Hej, cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Assassin's Creed'a. Ostatnio skończyliśmy tutaj, czyli e, mm, dostaliśmy zlecenie, żeby zabić kilka osób, więc lecimy, co nie?
Altair, it seems my students do not fully understand what it is to wield the blade. Perhaps you could show them what you know.
A, ty mieliśmy się po, pobić, potrenować.
You must be busy. I understand.
Dobra, nieważne, lecimy, a nie exit tutorial. Yes.
You must be busy. I understand.
Lecimy z misją, a nie bawimy się w bazowanie tutoriali. No, przepraszam, że też dni nie było, po prostu mm, nie nagrało się część i musiałem jeszcze raz nagrywać. Mm, trochę słaba też aktywność, więc troszeczkę gorzej z tymi filmikami. Jak była większa aktywność, to by na pewno mnie zachęciło, żeby więcej tego nagrywać. Oznaczałoby, że wam się bardzo seria podoba i, i czemu by nie. Mm. Wasz feedback jest w sumie bardzo ważny, bo tak to średnio mi się chce w niektórych momentach wiele rzeczy robić. No, z waszym feedbackiem To jakoś idzie, co nie? Mm, Assassin jest taką grą w sumie chilloutową. Nie ma tu jak się spinać.
The short blade is best for quickly fending off
Jest tego na tyle dużo, że easy.
He's going to hit someone.
A, zaczynamy dopiero te, okej. Ups, i chyba nie miałem go zabijać. No, tu, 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 tu w prawo widzę, widzę, do góry. Git. Tak będziemy poznawać wieże strażnicze. Postaram się wszystkie odkryć, bo warto. To żeby się, żeby nie spać, czyli jest easy. Tylko żeby nie spać i easy. E. Dobra, easy. Odkryliśmy wieżyczkę, więc jest git. Dobra, bierzemy konia. Idziemy dalej.
What would cause him to run like that?
Chyba dobrze jadę. A, git, git, git. Mm. A, prawym. Się tutaj jechać, więc nale... Uuu, waypoint. Dobra, możemy odkrywać waypointy imo. Już widzę jeden.
Pay for your sins!
Give up! You've nowhere to run! I'll get you!
Tam nie mogę iść, okej.
I see him!
Hmm. A raczej na górę tak się nie dostanę. Będzie ciężko. Bez kitu. Może z tej strony? Dobra, nie. Trzeba jakoś in, inaczej się tam dostać. Imo. Dobra, bierzemy jakiegoś konia. No, waypointy warto, warto odkrywać.
Durdurun onu!
Chyba mnie gonią. Dobra, nieważne. Oni są mało istotni.
Kill him! Won't get away from me! I can hear you breathing!
No, to już się nie dostaną, więc easy. Easy. Dobra, kolejną strażnicę odkryliśmy. Dobra, git może do tego, imo. O, o nie, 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 tutaj, tutaj. Dobra. Trzeba jechać. Jechać tutaj, co nie? Skacz, a nie. Git. Czy czego zgubić? Nie opłaca się.
You do well to hide.
Dobra, git. Dobra. Do góry i odkrywamy kolejną strażnicę. I imo odkrywanie strażnic jest mega opłacalne obecnie. No, mogę odkryć całą mapę, co nie? Mogę wziąć konia. Dobra, moja głupota.
No, bez kitu. Na konie to by jakoś szło. O, sztandar. Też sztandary się opłaca, tylko e, też je dostać nie jest chyba prosto. Dobra, mamy sztandar. Nie popełnię tego błędu. Siadaj na kuń i jedziemy. Kurde. Na koń i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Może coś jeszcze odkryjemy po drodze. Wiem, że jedziemy po strażnicę. Dobra, git. Już nic nam nie będzie przeszkadzać. W taki sposób odkrywamy mapę, co nie? Będąc na takich strażnicach. I mo e, przydatne, nie ma nieprzydatnych rzeczy w tej grze. Szkoda tylko, że ta gra jest po angielsku. To jest wielki minus, ale poza tym to jest giga spoko. O, sztandar przy okazji. Dobra, git. Nie ma ich za wiele, co nie, więc się opłaca je odkryć wszystkie. Będę miał całą mapę widoczną wtedy. Wiem, że wydaje się to nudne, tak chodzenie z punktu do punktu, ale później będzie giga przydatne, więc się opłaca.
Hmm. Dobra, skróciłem sobie trochę drogę. Git. No, przy okazji jedziemy do celu, więc git, git, git. Dobra, git, za chwilę kolejna i idziemy robić misję, co nie? I też ważne, nie każdy szczyt ma taką flagę, którą możemy zdobyć. Dobra. No teraz tu, co nie? I będzie git. Tą część mapy będziemy mieli odkrytą. Zostanie nam odkrycie dołu jeszcze. A, jakiś konik jest. Git, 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 git. Nie mogę się przyzwyczaić jeszcze, ale git. I o. To shiftem wyskakujemy.
Tez durdurun onu. Kime boyun eğmek istiyorsun?
No zostaw. Zostaw. Hmm. Tak mnie nie dorwiecie.
Bu tarafa! Kaçman fayda etmez. O kadar kolay vazgeçmeyeceğim.
Z kamieniami możesz rzucać. Kup. Nic mi nie zrobisz, chłopie. Jestem za wysoko. Git. No prawie połowę ich punktów mamy, więc... Jest git, dobra. Musimy chwilę się ukryć.
Buralarda olduğuna eminim.
Dobra. Ich można olać, co nie? Kolejna lokacja, easy.
When you are exposed, throwing soldiers from roof.
Jakie miasto, patrzcie na to.
Don't hurt me, please! Stop this, please! You're hurting me! ردوها علي.
Death to the infidels!
Infidel! Stand no chance against me. God is on my side.
Nie przegram na łatwości z nim. Easy.
Is that the last of them? I hope so. Still, best not to take any chances. I'll hurry home. Don't think I'll leave it again anytime soon either. You've done me a kindness, young man. Be assured, I won't forget it. An ill omen.
Git. Wbijamy się do miasta. Patrz tu, wbijamy się do miasta, tego. Nie, no wcale nie widać, że jesteśmy asasynem z mieczami. O, jeszcze koń.
Interest you in this maybe? No? Well, there's more. Much more. You are wise indeed, which is why you've come to me.
<laughs> No, koń został. Jeszcze nie mogę wyjść z blendingu. I tak muszę to odkryć, co nie? To.
My good people, your search has come to an end.
Is going to hurt me, sir.
Making everything anyone could possibly need.
This is costing me a fortune.
Nikt nic nie widział.
God has forsaken you.
Stop this.
My good people, your search has come to an end. I've anything anyone could possibly need.
The fires of war consume the land, and thousands of lives are lost in its defense.
Git.
Seems a tragedy, but I say this is an die in service to God, fighting for what we believe in.
Tu pewnie będę miał tę misję, żeby zatłuc kogoś.
There is no greater glory than this.
Kurde, jakie wymyślne. Ogromne miasto. Z murami, kurde. No to jest dziewięć pointów. A, imo.
You there! Yes, you! Come! Come see what I offer!
We can do whatever we wish.
You need something?
Please, I've done nothing wrong.
You will die!
You will die doing this.
Die here! Come back here! You won't get away with that.
O kurde.
Maybe you haven't noticed, but he's already gone. Give up! You've nowhere to run! You look like you need something.
Dobra, chodź, kurna. I dobra. Pomogłem ci. Halo. No. Kurna, jeszcze raz. Dobra, git.
Is that the last of them? I hope so.
Git.
Still, best not to take any chances. I'll hurry home. Don't think I'll leave it again anytime soon either. You've done me a kindness, young man. Be assured, I won't forget it.
Dobra, idziemy z nimi.
Dark days indeed.
Who? Who did this? Finest wares in all the land. How did this happen? Come, people! Come see what I've to offer.
You be more attentive of your surroundings, child.
Believe your eyes.
It may save your life.
Everything here, my friend. There's nothing I do not have. Ah, you seem to know exactly what you I like that in a customer.
Hmm, nie wiem, gdzie oni idą. Jak chcą wyjść z miasta, to nie ma takiej opcji. Dobra, to leci, bo oni chcą wyjść z miasta. Dobra. No ale za chwilę pomożemy.
That will cost you your life! Good day, my friend.
Mm. Okej, git.
Finest wares in all the land.
Git, odkrywamy całe miasto powoli. Ono nie jest takie małe, co nie? To raczej jakaś stolica czy coś.
To na pewno będzie większość gameplayu pewnie. Większość misji. Dobra, dwa na dziewięć. O, coś jest do wykradnięcia.
Something needs to be done. It's only a matter of time before someone else discovers it.
Tell him then it's in his best interest to keep the souk secure.
He won't meet with me. Too busy with this new deal of his.
And the guards?
Tried already. They won't lift a finger unless the order comes from him.
Then what will you do?
I'll go to Abu Nuqoud.
The Merchant King, <laughs> he won't see you.
He doesn't have to. I've written him a letter that explains the problem. He can read it and decide for himself.
Hmm.
Like you must be the to your life.
Hmm.
I'll have your head for your sins.
Szlak.
Pathetic.
Trochę ich za dużo, co nie? Git. Powinni mnie zgubić. Git, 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 git. No, a będę musiał jeszcze raz tam pójść i... Dobra, nieważne. Ważne, że jesteśmy bliżej tej wieżyczki, w której chciałem być. A, od tej... Jak wiecie, od tej strony, whatever.
To stand in defense of our great civilization. Make no mistake, our very existence we are fighting for.
Git. Wejdziemy na tą wieżę i chyba będziemy kończyć. Nie martwcie się, więcej odcinków będzie na luzie.
Z Asasyna. Asasyn jest spoko. Z takim akcentem wolałbym dzisiaj skończyć. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i lajka pod spodem. Trzymajcie się. Cześć.